I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up.
Wydaje ci się, że już się przygotowałeś i nagle leżysz na łóżku i myślisz sobie, faktycznie Marcin powiedział o rolkach.
Tak. Kurde, tego zapomniałem, nie?
Przecież nie spakowałem rolki.
Ale ja się zacząłem wczoraj...
I, cza- i czapka zimowa.
Eee.
I leżysz tak i próbujesz zasnąć, zasypiasz i ci się przypomina, ale jak wstanę, to wezmę.
Kurde, tak. Ja, a ja tak zapukałem się wczoraj, a rano jeszcze wiesz...
<laughs> Cześć, witajcie po długiej przerwie. Wracam z nagraniem z wyścigu przełajowego Tokarnia koło Chęcin. Wyścig zorganizowany na terenie Muzeum Wsi Kieleckiej. Zaczęliśmy od rejestracji, od pobrania numerów, chipu na nogę. Natomiast lepszą opcją jest, i to rekomenduję, od razu po przyjeździe wykorzystać okno objazdu trasy i dopiero potem pobrać numery startowe. Pogoda dopisała, z początkowych dziewięciu do dziesięciu stopni zrobiło się w ciągu dnia piętnaście. Na rozgrzewce długi rękawek, do wyścigu już krótkie spodnie, zupełnie jak w lato.
I tak trenują mistrzowie. Cześć, cześć, dzień dobry. Już po. Dwie minuty szesnaście sekund.
Tell 'em run it up. I wake up, yeah. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that check, no drip this, wet. Tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up.
Op, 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 op. Dawaj, dawaj! Jedziemy, jedziemy!
Wyścig trwał zaledwie dwie minuty szesnaście sekund. Szytka skapitulowała. Trasa dosyć szybka, dobra dla kolarzy, acz mało biegania. Jedna przeszkoda typu bunny hop, aczkolwiek dużo kamulców, dużo kamieni ostrych, trochę korzeni. Technika, technika mi tu nie pomogła. Moja technika, którą trzeba jeszcze rozwijać. Rower poszedł do busa, a przy kawie można było prowadzić rozmowy i obserwować wyścig, z którego relacje macie okazję tutaj zobaczyć. Dodatkowo przy kawie zawsze jest okazja porozmawiać, obejrzeć sprzęt, rowery. Tutaj rzucił się w oczy Cannondale Super X, poprzednia iteracja tego roweru, podobno dużo bardziej udana. To jest akurat w malowaniu, wykonane w malowaniu, w malowaniu kolegów z Rybnika. Fiolet, pomarańcze, sami ocencie. Plus rower Marcina, Focus Mares, na którym zajął trzecie miejsce.
I wake up, flex, thumb down that, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down that, check, no drip this, wet, tell 'em run it up. No sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it.
To wszystko, jeśli chodzi o tą relację. Wracamy z zawodów z trzecim miejscem Marcina i z podkręconym morale na kolejne zawody. Czekajcie na kolejne relacje. Jak zdrowie dopiszę, mam nadzieję, że lada chwila wrócimy.